Yo, siemano, z tej strony Michał. Dzisiaj jesteśmy w naszym miasteczku. I, i zakładamy bunkier w naszym nowym świecie. Zakładamy bunkier. Musi być naprawdę mocny. Nie może być coś słabego. Mhm, tak. Musimy zrobić jakieś stalowe drzwi, tu by się przydały, takie duże. Hmm. I to blokiem betonowym tak zakryjemy, albo coś, żeby to nie było aż takie widoczne, ten bunkier. Z drugiej strony też by się przydało. Wejście też będzie potrzebne z drugiej strony. Zaraz sobie wydrążymy. O! Tylko musimy na podnośnik wjechać, żeby coś takiego zrobić. I, i będzie skończony jak najbardziej, bo czemu by miał nie być? Tylko trzeba... Mm. O. Tak. Przyda się jakaś podłoga, na pewno. Hmm.
Nie, nie mam teraz pojęcia, co wybrać. Z tego zrobię set drzwi, bo fajnie wygląda. To może być podłogą. O! A tu trzeba zrobić takie coś, żeby nie było widać za bardzo tego, co to może być. No bo dobra, to akurat było bez sensu. Okej. Wystarczy, że zrobię taką podłogę tutaj w bunkrze. Skrzynię tu postawimy. O, jest. Trzeba zrobić jakąś podłogę. Jakieś zejście albo coś. Tak, trzeba. O, i o. I już jest podłączenie. Pyk, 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 pyk. Są jakieś skały. Nieźle. Tylko trzeba się jeszcze jakoś bardziej wbudować. Tak.
Tak robi?
No, bo, fajn, bo fajną górę znalazłem.
Jakąś inną od tamtej.
Tunel ogólnie znalazłem. Tunele się zaczęły pojawiać w Scrap Mechaniku.
Niedawno były.
Nie. No spójrz, a był taki?
Był.
Nie. Czemu, o, czemu kłamiesz? Ja mam dłużej Scrap Mechanika i ja pamiętam początki. E, mm. I spadł. Nie było takiego czegoś.
Pyk. O. Jest jakaś giga ściana. Pyk. Z tego z... będą zrobione drzwi. No i rzeczywiście <clears throat> mają wagę.
A ten schron musi mieć wiele warstw.
Nie no, te bloki są mega wytrzymałe, wystarczy ta jedna.
A więc chociaż dwie zrób.
Nie. To jest bezpiecznie, wystarczy światła dorobić.
A co tu będą zrobić? Zrób chociaż jakieś piętro czy coś.
Piętro? W takim bunkrze?
Ej, no i Michał, w ogóle, jaki to jest wzór? O!
Co, Marcin? Pyk i pyk i... No tak, zapomniałem. A, bo te ściany przecież nie są połączone ze sobą. No. To ja. dziewięćdziesiąt. Trzeba w drugą. I tu mogą wszyscy mieszkańcy przebywać w tym bunkrze. E. Zwykle zapominam. Ja! Ale nuda! To się tak wolno otwiera i zamyka, ale w końcu to bunkier. Trzeba zrobić yy...
Hmm. Nie tak sobie to planowałem. Tak. Z drugiej strony sobie tak. Wow. Mamy teksturę, ziomy. Ziomy, praziomy, no. Ten i ten. Ej. Trzeba... Ja muszę takie połączenie zrobić tych dwóch ścian. Taki filar. Od jednej na drugą stronę, a przy, a przy okazji mogą tam być bagaże. Bo dużo skrzyń się zmieści w takim bunkrze. A ja mam mega pomysł co do tych lamp. Bo będę potrzebował łożyska. Kładę je tutaj. Na to nakładam światło. Kładę tutaj. Nakładam światło. Są równo tak. Okej. Teraz trzeba przelecieć się na drugą stronę. Zabrać silnik elektryczny. Ideolo. Raz. No.
Ja to zaznaczałem oliwa.
Nie. A po co ci to wiedzieć?
Pik, pik. Teraz trzeba jeszcze la- raz te lightsy fajne znaleźć. Ray, coś tam laser. Gun handle, giant cannon, ga smoke bomb, laser cannon, laser gun. O Boże, ile tego jest. Lamp, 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 lamp. Wszystko lamp. Hm. Nieźle to działa. Tylko brakuje oświetlenia. Takiego ogólnego. To wiem, wiem jak to będzie. To będzie dobre. Trzeba się na górę. Skrzynia będzie potrzebna. Może być. Skrzynia. Światło. A światło na dziesięć. Żeby mocno świeciło. Jakie światło będzie przez... Mhm. Wiem jak trzeba. Tak. Mhm. A to? Raz, dwa. Pyk. I teraz jak tu będzie skrzynia, będzie jeden odstępu. O. Światło powinno być tutaj. Odstęp tu. To będzie tutaj. Odstęp. I tak będzie wyglądała praca. Ale to spójrzcie, ile materiałów można ocalić w tym naszym miasteczku. Tu można najważniejsze rzeczy. Podczas wojny to tu mogą być mieszkańcy. Teraz wszystko trzeba na dziesięć. Na maks oświetlenie i na biało potem. Ale przyznam, że to jaki bunkier to pusty będzie. Trzeba będzie tak pięćdziesiąt krzeseł dać do tego bunkr-, bunkra, żeby pięćdziesięciu widzów mogło usiąść.
No i teraz jest cały oświetlony. Teraz trzeba na samą górę lecieć po jedną, jedną rzecz i przemalować lampy. I one wszystkie będą sobie tak świecić w nieskończoność. No bo co? Nie będzie szkodzić niczym. Tu będzie wyjście. Więc... Hmm? A. Hmm. I tu będą materiały. Ja sobie to na czerwono zrobię, żeby przypominało cegły. I oczywiście to nie koniec, bo są jeszcze inne skrzynki, gdzie challenge chest. I to, to się przyda. Będą cztery takie. Będą tak położone.
Ale Niuka rozwali ten schron. Ale kto by używał niuki?
No właśnie. O!
A gdzie twój?
Ten schron tu. Mój schron jest tam, w tej skale. A weź dołącz.
Nie może
A dlaczego? I jeszcze takie skrzyneczki postawimy. Pyk, pyk, pyk. No. Pyk, pyk, pyk. Idealnie. Tu się jeszcze jedno zmieści. Teraz na tym trzeba kłaść. O, tu się nie, nie da. No dało się. Jest! Tu też się dało. Tak i tak. I są jeszcze dwa rzędy skrzyń. Teraz pięćdziesiąt siedzeń dla, dla miasta. Oczywiście będzie tu parę miejscowości.
Nie tylko YouTube, czy nie tylko YouTube City, będzie też inne miasta. YouTube City to tylko mała mieścinka, mogę tyle powiedzieć. Ale ja z YouTube City nie będę się wyprowadzał, bo ja już sobie zbudowałem dom za własną robotę, własne pieniądze. Teren kosztował mnie mega dużo, więc... A w ogóle ile tych krzeseł tu jest? Niezły schron, przyznam. Dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście i siedemnaście.